Widzę wasze twarze, jesteście młodzi, jesteście aktywni, jesteście bardzo, bardzo mądrzy i macie wielki charakter. Pokazując to, pokazujecie to, przełamując tą barierę, antypolską barierę prasową, yy, którą na nas zakładają te antypolskie media. Wrócicie do domu i każdy z was jako potencjalny lider w grupie swoich najbliższych znajomych, w grupie swoich dalszych znajomych, na studiach, w pracy czy w samej szkole, musi, musi szerzyć, musi pokazywać prawdę, musi szerzyć polską rację stanu i walczyć z tym zakłamanym antypolskim ścierwem, który w tej chwili jest wpajany do serca każdego młodego Polaka. Przez media. Każdy z was, każdy z was musi oddziaływać na swoje bliskie środowisko. I wiem, że wy to umiecie i was na to stać. Ale i tak do tej górnej lemingozy takim działaniem nie dotrzemy. Stąd właśnie jest formacja, taka manifestacja jak dzisiaj. Dlatego tym bardziej za, za, zachęcam was do spajania się w grupy. Działania, działania na szerszą skalę, dla takich organizacji jak, jak M W, O N R czy nam, czy nam podobne. Słuchajcie, nie zmienimy Polski takim jednym marszem. To są akcje naprawdę długofalowe, żmudną, codzienną pracą. Możemy wywalczyć sobie tą wielką, upragnioną Polskę. Tylko w ten sposób. I ostatnia już sprawa, którą chciałem, chciałem wam, chciałem wam powiedzieć. Moi drodzy, pamiętacie aferę taśmową, hazardową? No wy pamiętacie, wy pamiętacie. Wy pamiętacie tę aferę, ale taki pan Janusz stereotypowy, co siedzi sobie na fotelu, zobaczy taką aferę, pokurwi trochę, ale wróci do obiadu. Potem media znajdą sobie temat zastępczy i co? Tydzień nie ma afery. Przeminęło zupełnie z wiatrem. Nikogo to nie ruszyło. I tutaj jest właśnie wielkie nasze zadanie, aby to tak się nie skończyło. Stoimy w dziejowym momencie dla całej Europy, gdzie nasza tysiącletnia ponad tradycja może być zagrożona, może zostać zniszczona w pięć dziesięć lat. Cała nasza historia to nie jest jeden marsz i koniec. To jest żmudna, codzienna praca. To jest sam początek, ponieważ ten nawał islamski do Europy dopiero się zaczyna. Nas to jeszcze tak nie dotyczy, bo mamy przyjąć dwanaście tysięcy imigrantów. O dwanaście tysięcy za dużo, ale to nie jest tyle, co przyjmują kraje zachodnie. I nas będą obligowali do tego, abyśmy przyjmowali coraz więcej. To jest codzienna praca. To nie jest tak, że jest jeden marsz i idziecie do domu i sprawa jest załatwiona. To cały czas, cały czas nas, e, nas obowiązuje. Nie damy splugawić naszej ziemi, za którą życie oddawało miliony, miliony naszych rodaków, a to żebyśmy my mogli mieć dzisiaj wolny i katolicki, katolicki kraj. Za nasze dzisiejsze decyzje, za nasze dzisiejsze postępowanie, nas jak tu stoimy, rozliczy nas historia i Bóg. Dziękuję bardzo. Czołem Wielkiej Polsce!
Islam pierdolę! Ole! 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 Islam pierdolę!